Stowarzyszenie Partum Synthesis prezentuje JAMA-O P O, Jaworznicką Mapę Organizacji Pozarządowych. Patronat honorowy Marszałek Województwa Śląskiego pan Wojciech Saługa oraz prezydent miasta Jaworzna pan Paweł Silbert. Patroni medialni: Gazeta Co Tydzień, Telewizja Dla Ciebie T V, Kanał Miejskie Zero oraz Jaworznicki Portal Informacyjny jaw kropka p l. Jaworznicka Mapa Organizacji Pozarządowych JAMA-O P O, której pomysłodawcą i realizatorem jest Stowarzyszenie Partum Synthesis, to zadanie realizowane w ramach Rządowego Programu Wsparcia Organizacji Pozarządowych Moc Małych Społeczności – Odporne Śląskie. Organizacje pozarządowe. Organizacje pozarządowe, określane także anglojęzycznym skrótem N G O, stanowią kluczowy element społeczeństwa obywatelskiego. Ich działalność opiera się na zasadach dobrowolności, niezależności i apolityczności. Ich celem jest realizacja dobra wspólnego w wymiarze lokalnym, narodowym i globalnym. Obecnie sektor pozarządowy, zwany również trzecim sektorem, odgrywa istotną rolę przede wszystkim w rozwoju demokracji, ochronie praw człowieka i środowiska oraz przeciwdziałaniu wykluczeniu społecznemu. Choć samo określenie N G O pojawiło się dopiero po drugiej wojnie światowej, idea dobrowolnego zrzeszania się w celach społecznych jest znacznie starsza. Już w starożytnej Grecji i Rzymie istniały pierwsze stowarzyszenia obywatelskie, kolegia i tiasoi, pełniące funkcje kulturowe, zawodowe czy opiekuńcze. W średniowieczu rozwijały się cechy rzemieślnicze, gildie kupieckie i bractwa miłosierdzia, które można uznać za prekursorskie formy samopomocy społecznej. Ich działalność, mimo częstych związków z Kościołem, wprowadzała zasadę solidarności i niezależnego współdziałania obywateli, poza strukturami państwa. We Włoszech działalność Bractw Miłosierdzia jest kontynuowana nieprzerwanie. Znane są głównie jako Misericordia, dosłownie miłosierdzie. Swoją działalność skupiają głównie na ochronie zdrowia, zwykle w ramach umów z publicznym sektorem zdrowia, świadcząc usługi w ramach ubezpieczenia zdrowotnego. Prowadzą szpitale, przychodnie oraz dzięki pracy swoich wolontariuszy tworzą główną sieć zespołów podstawowych i specjalistycznych pogotowia ratunkowego w całym kraju. A działalność w zakresie ratownictwa, profesjonalna, wykonywana jest niemal przez cały ich personel ratowników non-profit, pełniąc dyżury wolontariackie.
Epoka oświecenia i rewolucji przemysłowej stworzyły warunki dla powstania pierwszych świeckich stowarzyszeń filantropijnych. Ich działalność opierała się na racjonalnych i humanistycznych ideałach pomocy bliźnim oraz szerzenia wiedzy. W tym okresie prym w rozwoju organizacji pozarządowych wiodła Wielka Brytania. W dziewiętnastym wieku rozwinęły się organizacje o zasięgu międzynarodowym. Między innymi w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym powstała Y M C A, promująca edukację i integrację społeczną, a w tysiąc osiemset sześćdziesiątym trzecim roku Międzynarodowy Komitet Czerwonego Krzyża. Była to pierwsza globalna, neutralna organizacja humanitarna. Czerwony Krzyż wyznaczył model działania oparty na bezstronności, neutralności i powszechności, zasadach, które do dziś stanowią fundament etyki N G O. Po drugiej wojnie światowej nastąpiła dynamiczna instytucjonalizacja ruchu pozarządowego. Wraz z powstaniem Organizacji Narodów Zjednoczonych w tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku wprowadzono termin N G O, artykuł siedemdziesiąty pierwszy Karty O N Z, nadając formalny status organizacjom działającym niezależnie od państw. W drugiej połowie dwudziestego wieku powstały najbardziej rozpoznawalne organizacje międzynarodowe. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku Amnesty International i World Wide Fund for Nature. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym natomiast Lekarze Bez Granic oraz Greenpeace. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim Transparency International. W dwudziestym pierwszym wieku sektor pozarządowy stał się jednym z najważniejszych uczestników życia publicznego. Według danych O N Z i Banku Światowego działa obecnie ponad dziesięć milionów N G O na świecie, w tym około dwóch milionów w Europie. Ich działalność obejmuje zarówno interwencję w sytuacjach kryzysowych, jak i długofalowe, zróżnicowane programy rozwoju społecznego. Do największych i najbardziej wpływowych współczesnych organizacji, obok wymienionych wcześniej, należą Save the Children International, Human Rights Watch, The Nature Conservancy oraz International Rescue Committee. W Polsce wśród najbardziej rozpoznawalnych i zasłużonych społeczeństwu organizacji pozarządowych wspomnieć należy choćby Polską Akcję Humanitarną, Helsińską Fundację Praw Człowieka, Fundację Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy, Caritas Polska i Ogólnopolską Federację Organizacji Pozarządowych. Współczesne N G O łączą tradycyjną filantropię z profesjonalnym zarządzaniem, wykorzystując najnowsze narzędzia technologiczne i międzynarodowe partnerstwa. Coraz częściej i skuteczniej pełnią także funkcje kontrolne wobec władzy publicznej, działając jako strażnicy praworządności, demokracji i praw obywatelskich.
Działalność N G O opiera się na pięciu podstawowych zasadach. Są to: dobrowolność, uczestnictwo oparte na wolnej decyzji jednostki, niezależność, autonomia wobec państwa, partii politycznych i instytucji religijnych, apolityczność, działanie w oparciu o uniwersalne wartości, nie ideologię, przejrzystość, jawność finansowania i odpowiedzialność wobec społeczeństwa, solidarność i równość, pomoc bez względu na narodowość, wyznanie czy przekonania. N G O stanowią tak zwany trzeci sektor obok administracji publicznej i biznesu, pełniąc funkcję integracyjną i innowacyjną. Wzmacniają aktywność obywatelską, rozwijają wolontariat i promują kulturę współpracy, także ponad granicami narodowymi. Historia organizacji pozarządowych to historia samoorganizacji społeczeństw i rozwoju idei humanitaryzmu. Od średniowiecznych gildii i bractw po współczesne międzynarodowe sieci pomocowe, N G O stanowią przestrzeń, w której realizują się wartości solidarności, współodpowiedzialności i dobra wspólnego. Współcześnie stanowią one nie tylko uzupełnienie działań państwa, ale również niezależny podmiot kształtujący globalny ład społeczny, oparty na poszanowaniu praw człowieka, pokoju i zrównoważonego rozwoju. Światowe trendy organizacji pozarządowych. Globalnie N G O bywają coraz silniejszymi aktorami w obszarach takich jak prawa człowieka, środowisko, pomoc humanitarna i współpraca międzynarodowa. Technologie i innowacje w N G O. Coraz częściej organizacje wykorzystują narzędzia cyfrowe, sztuczną inteligencję, platformy internetowe, by zwiększać swoją efektywność i skalę działania. Wyzwania globalne, takie jak zmiany klimatu, migracje, nierówności, pandemia COVID dziewiętnaście czy konflikty zbrojne, sprawiają, że rola N G O staje się jeszcze bardziej istotna jako pomost między lokalnymi inicjatywami a globalnymi rozwiązaniami. Wzrost znaczenia współpracy międzysektorowej, publiczny, prywatny, pozarządowy oraz większy nacisk na transparentność, efektywność i pomiar efektów. Równocześnie pojawiają się zagrożenia. Rosnąca regulacja sektora N G O w niektórych krajach, ograniczenia w finansowaniu zagranicznym, wzrost presji politycznej, co wpływa bardzo negatywnie na niezależność organizacji.
Dziękujemy za wysłuchanie pierwszej części podcastu. W kolejnej przedstawimy Państwu historię N G O w Polsce, zmiany regulacji prawnych z zakresu działalności N G O w naszym kraju oraz garść statystyk na temat rozwoju i charakterystyki polskiego trzeciego sektora. Serdecznie zapraszamy. Realizację Jaworznickiej Mapy Organizacji Pozarządowych JAMA-O P O sfinansowano ze środków Narodowego Instytutu Wolności, Centrum Rozwoju Społeczeństwa Obywatelskiego w ramach Rządowego Programu Wsparcia Organizacji Pozarządowych Moc Małych